Siemaneczko ludziska, tutaj Sulvay.
Siemanko, jestem Retho.
I jesteśmy na Minecrafcie. Tak, wracamy z Minecraftem z powrotem. Długo nas nie było.
Tak.
To znaczy długo nas nie było w sumie na Minecrafcie, bo żeśmy tam trochę w Priusa pograli. Wiecie. Dobra. Mm. Co żeśmy zrobili, jak nas nie było? Um, tak, jakby nie...
Prawie nic.
Jak, no bo żeśmy praktycznie nie grali, nie? Ale tak jak widać, będę robił... Wokół mojego domku będę robił takie, takie coś. Tutaj będzie... Tak, to żeśmy próbowali robić podłogę. To co mam w domu. Się coś tam w nowych wersjach się coś trochę tak mieszało się troszkę, wiecie o co chodzi, tak? Że nie działało za bardzo. Dobra. Mm. Przewidziany odcinek na dwadzieścia około minut. O, może zobaczyć, która jest godzina, bo nie mam telefonu przy sobie.
Um, jest szósta dokładnie, szósta cztery.
Dobra, to tak szósta dwadzieścia dziewięć, tak dwadzieścia pięć minut. Dobra, włączamy sobie światełko w domku. I idziemy spać, bo się robi noc. Tak. Na początku, żeby iść spać, trzeba mieć łóżeczko, a ja tego łóżka chyba nie mam. O Jezu, zapomniałem, jak się włącza wszystko. Mam jakąś wełnę w ogóle? Nie mam. Dobra, musimy lecieć tam.
Okay. Tutaj jak widzicie, jestem na tej farmie. Nie, nie pamiętam, czy pokazywałem, czy nie jej działanie. Zresztą, że zademonstruję. Tu trochę mam tych sadzonek, o, wysadzone. Tu mam to wejście, które tą dźwignią zamykam i otwieram. Teraz tak jak stanę na to, to się nic nie dzieje. A jak pociągnę za dźwignię, to się woda wylewa i te wszystkie tutaj spada. A jak zejdę z tego, to się przestaje wylewać.
Kurde no, masz jakąś wełnę, mistrzu?
Coś tam mam. Więc tak.
A jak nie, to będą... Czekaj, to ja sobie pójdę od razu. Zbiorę więcej.
I jeden jest problem, że to tam, tam do tego zakątka tam te wchodzą mi te,
O Jezu, jak mnie zlagowało.
te knypki.
Sekundę. Nagrywa się, nagrywa się, nagrywa się.
Więc muszę tutaj też wodę puścić stąd, żeby wpała tutaj w tę stronę.
Dzisiaj my mamy teraz... My teraz z Redhem mamy wolne w poniedziałek i we wtorek. Więc będziemy siedzieć i nagrywać, mam, na, mam nadzieję. O, jest, o, jest łóżko, dobra. To biorę to łóżko do domku. A poza tym...
Więc tutaj wystarczy, że zrobię pistony, ale zostało mi po jednym.
Muszę zrobić jeszcze.
Czemu ta... Lol, czemu te owce wychodzą? Powiedz mi. Nie, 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 ty tam koleżanka nie wychodzisz, sorry cię bardzo. Nie! No żeż...
Strasznie cię mam głośno, chyba za głośno mam ciebie.
Ja, ja chyba ciebie mam za głośno.
Ciszy. Mam nadzieję, że to też się przyciszy, no.
Co one tu robią, ty? Coś się tu posrało z tym tym.
Okej, piston. Jak się robię piston?
Uciekaj, uciekaj, siusiaku.
Potrzebny jest kamienie, trochę kamienia. Dwa kamienie. Redstone'a nie mam. Więc tak muszę piston. Okej, uciekam.
Coś tu się posrało nam. I to tak strasznie. Czemu tutaj to? No patrz, no nie wychodź, gówniarzu.
A i gramy na, na pre-release'ie.
Na najnowszym. Na chyba z jeden dwa, tak? Ale nie jestem pewien. Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry panią.
Żeby, okej. Nie, nie to akurat.
Się tam wydupcy, nie?
Tyle. Po to.
No to super, właśnie nam y, owce wyjebało w powietrze. Pół owiec nam wyjebało, wiesz o tym?
Masz
Bo się creeper zaspawnował. Nie wiem dlaczego, nawet go nie było. To soro. Dobra, będzie ta dziura na razie, nic z tym nie zrobię. Będzie to trzeba... To, nie, my to, nie, my, my to musimy zniszczyć, to wszystko jest zniszczone tutaj. One wychodzą, te owce. Ja nie wiem, co coś tu się stało. Won! Patrz, tu zbugowane w ogóle. A, fajnie.
Tak, i w tym update'cie mamy dżunglę, możemy znaleźć dżunglę. To, ale to czekaj, trzeba by...
Żeż won! Dobra, dobra, nie, ja bym to najlepiej zakopał te owce tutaj wszystkie, bo to nie ma sensu. Nie wiem, jak będziesz miał czas, to sobie przyjdź, zobacz, to wszystko jest wypuszczone, łazi, zniszczone tam jest wszystko, nie wiem, kto, co tam się ktoś bawił, może, nie mam pojęcia. Dobra, gówno mnie to obchodzi, idziemy sobie zrobić spanie.
Czy ja w ogóle redstone'a nie mam? Dobra, nieważne, jakoś może sobie poradzimy z tym, co mam. Tu strasznie dużo użyłem na to. A nie działa na multi, to jest winda taka. Ale ona nie działa na multi.
Żeby iść spać, będziemy musieli przejść. Hmm. Gdzie bym mógł sobie zrobić sypialnię? W moim domku.
Okej.
A spuszczę sobie. Spuszczę sobie.
Dobra, to. Teraz tak, z góry tam jest.
Wiem, nie taka za bardzo profesjonalna. Tak na szybko robiona. Jakby się ktoś pytał.
Muszę tu gdzieś znaleźć, tu jest ten cover od pistonów. Muszę go złapać.
Okej.
Okej, tu jest już to.
Hmm.
Tu gdzieś pistony są. Okej, są pistony.
Ludzie, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Gdzie mogę sobie zrobić sypialnię. Zgubiłem strasznie teraz.
Może za tym. Co wy na to?
Teraz kabel pociągnę.
Co wy na to, żeby się, się biegają u góry, bo po co im powiedzieć, żeby przestali na parę minut. Dobra, zniszczymy w takim razie. Hmm. To, to, to. Zniszczymy to w takim razie.
Tu będzie woda w tym miejscu, więc muszę się dostać tutaj. Proszę, raz, dwa, trzy kable.
No swędzi. Co, co, co ty robisz?
W którym miejscu będzie woda? Że mi się, bo się zwaliło wszystko.
A tak myślę, żeby...
Będzie woda tak. Będzie woda, czyli
Ja widzę, że tu sporo będzie ziemi, to idę sobie po łopatę. Kurde, jak ja dawno w Minecrafta nie grałem. Ostatni raz byłem na Minecrafcie, jak żeśmy nagrywali odcinek, więc możecie sobie zobaczyć, jak długo.
teraz te torcze wezmę.
Za ciemno chyba będziecie mieli.
Torcze muszę tutaj mieć. Kabel. Kabel.
Zajebiście, no żeż kurwa. Ja to kocham.
Um, w sumie
Gdzie ja się kurwa dokopałem? Ja pierdolę. Dobra, nie, nie idę tam.
to może tak. Ten zasięg tego kabla może starczy.
O. Okej. Czy coś się stanie, jak będę kopał tu?
Hmm, kurde, brakuje mi jednego.
Zajebiście, no żeż kurwa. Chuja. Pierdalej, szmato. Kurwa, buduję.
Hmm. Chyba tak będzie działało. Nie, nie będzie działało.
Ups. Okej, gdzie jest to wejście moje?
Chyba że z tej strony będzie. Nie.
Dobra, zakopamy mniej więcej takie coś.
Ale będzie działało, jak tu będzie klocek.
Pe- pewnie będziecie się pytać, co ja chcę zrobić z tym takim murem. Chcę ogrodzić sobie cały domek i potem będę zrobił, zrobię taki, takie zejście tutaj na dół i zrobię coś na pewno na tej wodzie jakieś, nie wiem, jakaś platforma, może coś w tym stylu, nie wiem, zobaczymy w następnych odcinkach.
Nie.
trzysta sześćdziesiąt. Biatch.
Tak mogę zrobić. A nie, bo wtedy jest wyłączone. Ja chcę włączony sygnał.
Dobra, zobacz.
Kurde.
Dobra, na razie tak wykopiemy mniej więcej. Zobaczymy, ile zostanie nam miejsca, prawda? Okej, jademy, jademy, chłopaki, jademy.
Dobra, skopię się trochę, kurde, nie ma miejsca.
Jak ja to wysokie chcę?
Okej, po prostu mi jednego brakuje tego redstone'a, więc szybko. A nie, mam jeszcze jeden, więc... Czy działa? Hmm, nie działa. Dlaczego nie działa? Dlaczego nie poniosło do góry?
Pff, już mi się nie chce budować, jak tak mam, ja pierdzielę.
Dać niżej? Czy co?
Nie, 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 niżej. Pam, pam, pam.
Czy wyżej?
Okej, zobaczymy tego, tego. Raz. Raz, dwa, trzy. No to za mało moim zdaniem. Lipton Ice Tea. Wszystko prawda.
Kurde, to muszą być lepkie pistony. O, mam te.
Ty jesteś lepki. <laughs>
Symboli trochę mam, więc nie ma problemu.
Ej, ej. Ja pierdolę. Nie, zaraz się zesram chyba. Czemu tu tyle tego jest?
Ups.
Czemu ja chcę to takie wysokie? Bo mam fajny pomysł na sypialnię. Dużo ludzi ma fajną sypialnię. Jako właśnie pokój do spania i chcę zrobić mniej więcej coś takiego, jak oni mają. Ale zaraz się zdenerwuję.
Tylko że to nie będzie działało, ponieważ tutaj będzie woda. To będzie mi tutaj zmywało.
W fajnym momencie mi pękło.
Chyba że wodę zrobię... Nie, to nie będzie działało. Hmm. Musiałbym mieć te, te repeatery, a mam jeden tylko.
Dzięki. Ja mam sześćdziesiąt cztery, chcesz? Mam staka. Tak przed moim domkiem, jakbyś chciał, to przed moim domkiem tam w skrzynkach. <gasps> Uhu! Iron, iron, iron. <laughs> Ciocham.
Muszę to być.
Więcej ironu. Więcej ironu, więcej ironu, więcej ironu.
I tak. Tu jeszcze jeden proszek będę potrzebował. I dwa repeatery, ok.
Masz repeater? Czy potrzebujesz?
Idziemy. Idę, idę po repeater.
To masz.
O, tu miałem proszku trochę zostawiłem.
Okej, się.
Więc repeatera może zrobię. Nie, nie zrobię, bo nie mam stone'a. Po prostu polecę szybko.
O.
O, wezmę sobie stąd repeatery.
O.
No to jest już rozwalone wszystko, to już nie działa. Hmm.
Mm.
Jeden repeater. Dwa repeater, ok. Tutaj wejść.
Pum, pum. Dobra. Lecimy dalej.
Tak. I tak. Ok.
Dobra, i lecimy. Trzy w tą. Raz. I trzy. Wiedziałem, wiedziałem, kurwa, wiedziałem. Zajebiście. Pum, pum i pum. Dobra. Jeszcze gdzieś cieknie? No co, skąd to cieknie niby? What the fuck? Are you fucking kidding me right now? Nie, nie mam żadnej dziury i mi cieknie, nie? To zero. Dobra, mam trzy wykopane.
Okay. Jednego bloku. Muszę zebrać. Ok. Teraz tu wylać wodę. A nie mam. Muszę pójść szybko po wodę gdzieś. Tam na górze mam. I teraz po lianach można się wspinać, więc chciałbym to wypróbować, więc będę sobie...
Ojejku, nic nie słyszę.
Ja stąd wychodzę.
Ja lubię, jak są dźwięki w grze, na przykład jakaś taka mi miła muzyczka jak w Minecrafcie, bo zagłusza ten taki szum, który ma Retho. Bo Retho nie ma karty dźwiękowej.
W sumie ja nie mam tego szumu, jak z tobą nie gadam, więc...
Wiesz, ale wiesz co, ja też go nie mam, więc... <laughs> Więc to nie wiem, może to Skype daje? Nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Może, możliwe, że to właśnie Skype robi ten szum. Ale jak... To znaczy, ja tego nie za bardzo słyszę, nie? Tylko że jak leci jakaś... Tylko na filmikach to słychać za bardzo i jak leci muzyka, to jest po prostu fajnie się miło... Tak myślę, że się miło nas fajnie ogląda. Mam taką nadzieję.
Nic nie potrzebuję. Ups. Muszę tylko wodę jeszcze zanieść i...
Nie, znowu woda, ja pierdzielę.
Teraz ja podłączyłem kabel. No, to mogę wylać. To wylać. Jeszcze dwa. Więc kabel ja podłączyłem do tych pistonów, które tutaj są i one są teraz... One są zamknięte, otwarte i te są zamknięte. Czy tam na odwrót, nie wiem. Jeżeli ja otworzę to,
Jak to działa? What the fuck, co mi się w ogóle dzieje z tym Minecraftem?
za dźwignię, to te się otworzą, woda się wyleje i te się też zamkną i się woda wyleje.
Co tu się dzieje?
Powinna przynajmniej się wylać. I wtedy ona popchnie tutaj te rzeczy, które tutaj będą.
Wypierdalaj stąd!
Więc spróbujemy. Wrzucam tam i zasieję.
Okej, uwaga, pum, pum i pum i bach i bach.
Okej. Zamknąć to. Ciągnąć za to.
Już skończ się, błagam.
Tak, pięknie tam się zrobiło.
Dziękuję.
Tylko że ja tam widzę dirta, więc to trzeba będzie zamienić z czymś. No to potem.
Przecież kurwa.
Okej. Skoro nie przyszło, ale
Dobra, nie zmieniam naprawdę, nie mam sił, żeby tu zmieniać na przykład, nie wiem, ścian na takie... Na taki kolor jak ta mam.
nie dostałem.
Ale to było po prostu trochę denerwuje.
Nie dostałem, miałem trzydzieści tych seeds, położyłem i ich nie dostałem z powrotem, więc coś się źle stało. Zobaczmy jeszcze raz. Wstawiłem szesnaście. Przychodzę, zamykam, ciągnę za dźwignię, wstaję. Woda się leje. Uuu.
Co tam? Co się stało?
Zmienili w Minecrafcie chyba.
A co, co się stało?
Tylko dwa, dwa te dostałem.
Czego?
Czy jak wodę wylałem na, na, na ten, jak to się nazywa?
Pole.
No to pole pszenicy. To tylko z piętnastu dostałem tylko dwa.
Ale co?
No te nasiona.
Wiesz co, ja miałem pełne pole przed chwilą siana. Już takiego dobrego, co można ścinać. To jak ściąłem to, to miałem trzydzieści trzy siana.
Ale mi chodzi o nasiona, że nasion w ogóle nie dostałem.
Ale były gotowe, czy takie dopiero posadzone?
Sadzone. A to kiedyś nieważne było, czy posadzone, czy nie.
Chyba się nasion nie dostawało z takiego świeżo posadzonego.
Ja nie chcę siana, ja chcę nasiona dostać.
A to mówię, że z świeżo posadzonego się nie dostawało chyba nasion.
Się dostawało się.
Ja tam nie wiem.
Na pewno się dostawało.
Tam tylko mówię, że myślę. Za niedługo mam nadzieję, że skończymy jakąś serię na naszym kontach. Oj, skoczyłem. Ja pierdolę. Dobra, never mind. No, skończymy jedną z naszych serii na przykład, nie wiem. Ja skończę jakąś serię. A, albo nie, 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 dobra, nie było tematu. Nie było tematu. Nie gryź mnie! Nie gryź mnie.
Więc ja posadzę tu wszystko i przyjdziemy tutaj znowu, jak to już będzie zasadzone wszystko. Znaczy jak się wyrośnie.
Opa.
Okej, po drugiej stronie. Ups. Jebie się. Wszystko jebie. Okej. sześćdziesiąt cztery. Zamykam za sobą. To bym dos-, jakoś
Która jest godzinka?
postawił tabliczkę.
Chyba.
Z dwadzieścia dwa po, czyli nagrywamy dwadzieścia minut około.
No, to już tak z pięć siedem minut. W sumie nic nie zrobiłem w tym odcinku. Kopałem jak idiota, no ale no, no <laughs> co zrobić? Oj, źle.
Tutaj mi też coś jest zepsute, nie działa ta strona.
Ty jesteś zepsuty, ziom.
To jeszcze raz kopię i zobaczymy, co się dzieje. Tu idzie sygnał. Tu i tu nic nie ma.
O, sorry.
Gdzieś mi się woda wylała. Więc będę musiał zrobić repeatery i tu je poustawiać. No cóż.
Słyszysz?
No.
Twój starszy do Meksyku pojechał na trzy albo cztery tygodnie.
No i.
No i będzie Giercim.
No.
Ojejku, to mi pękło w dobrym momencie, nie? Tu, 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 o, jest. <clears throat> Wizualnie już sobie wyobrażam, jak to będzie. Na pewno będzie to podniesione o jeden, w tym oto tak zaokrąglone.
Na razie to zamknę. Co tu się, co się spali? Dobra. Biorę sobie to. Duża ilość melonów.
Dobra, mam pomysł, jak to zrobić.
Sobie połowę. Co zostawię?
O, sorry bardzo.
Ale zostałem przed kompem.
No właśnie mi się ziewło.
Przecież żeśmy siedzieli do szóstej rano.
Jak zawsze w weekend. Jeszcze są trzy dni weekendu w sumie, bo długi weekend to się się posiedzi, się posiedzi. Dobra, co ja chciałem zrobić? Dobra, to przynajmniej na te parę sekund, na te parę ostatnich minut, sekund ma, nie wiem. Pójdę zrobić to, co chciałem zrobić w tym odcinku, czyli bierzemy sobie liście i idziemy sadzić liście, ziom.
A szybko pozbieram trochę repeaterów i pójdę tam. Może jeszcze y, my pójdziemy w podróż, ale to już poza kamerami. I szybko spróbujemy znaleźć dżunglę, bo tak, bo jesteśmy na tym nowym tym właśnie, jak mówiliśmy. Spróbujemy znaleźć dżunglę.
No,
Jeżeli znajdziemy, to z wami się będziemy widzieć.
fajnie by było znaleźć dżunglę, bo tam co, co tam, co tam takiego fajnego jest, czekaj.
Tam są koty.
Koty, ale koty takie miał miał, czy takie bardziej lwy?
Tak. Nie, na początku są yy, gepardy czy coś takiego, nie pamiętam jak się nazywa.
Okej, okej.
Oceloty. I potem jak je złapiesz, jak to, jak to oswoisz rybą, czyli będziemy musieli na początku trochę połowić,
O, no spoko, spoko.
to one są, się w normalnego kota zamieniają i są nasze. Chodzą za nami tak jak psy.
Okej. Tak?
Mhm.
O, a fajnie wyglądają, widziałeś je?
No takie malutkie kotki.
<laughs> To fajnie.
Nie wiem, czy one potem są na duże się robią. Tylko ja to testowałem trochę na tam, na singlu.
Na singlu znalazłeś?
Nie, ja po prostu spawniłem jajkiem na tym, na Creative Modzie.
O. Game on.
I one, one creepery odstraszają.
U, to fajnie, fajna rzecz, fajna rzecz. A na przykład co, jak zaatakujesz creepera?
Nie wiem, on chyba ucieka cały czas.
Serio? Lol, to dobre. Dobra, chcę zobaczyć, czy ja mam jakieś patyki, bo jak mam patyki, to zrobię wędkę od razu. Pójdę łowić.
Miałem dużo patyków, ja też sobie teraz zrobię wędkę, więc yy, my się będziemy... My się ucinamy na razie stąd i się widzimy, miejmy nadzieję, w dżungli.
No, dokładnie, dokładnie. Dobra, to my się żegnamy, yo.
Ja już to jest.
Dobra, jesteśmy z powrotem, ludziska.
Tak.
Um, zrobiliśmy E Q wszystko, rybki żeśmy ze sobą wzięli. I po prostu...
Pół godziny, pół godziny przygotowywania i tam jest nasza baza.
Dokładnie.
Te, co widzicie tam przede mną teraz, ten o tam o, to, to tam jest mój domek, na tym siedzi.
Tak, tam. Tutaj nam się chunki nie, nie załadowały, ale to nic. Ale mamy tą właśnie... O, tu lód, skąd to?
Lód, to tu jeszcze jest zimowa tan biom.
No, no.
Ten lód możemy... I tu patrzcie, jak jest zbugowane.
No, mamy odsłonięte, więc...
To jest chyba ten, ta dżungla, ona jest po prostu tak oświetlona, tak mi się wydaje. Te czanki od dżungli tak są oświetlone.
Oj, oj, oj. Dobra, czekaj, trzeba by zaparkować gdzieś, nie? To, to.
Okej. O, ocelot!
Co to?
Jest ocelot, jest ocelot! Rybę!
To jest to?
Widzisz? Na, na kontrolu idź.
Okej.
Czemu takie malutkie? I dlaczego dwa?
Bo jedno jest dziecko.
Ja tego nie widziałem. To oni to zrobili nowe. Musisz mieć rybę w ręce.
Olo. Mam, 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 spoko, spoko.
<laughs>
I na, na shift.
Okej, akcja...
<laughs> Czekaj.
Akcja ocelot.
<laughs> Akcja ocelot. <laughs> A one są mądre? Tak jak na przykład Creeper teraz.
Nie wiem.
Ale drewno! Pięknie po prostu, pięknie.
Okay. O, tam zimowy ten mamy biom, więc tam lód blisko mamy do naszej tej, możemy sobie brać.
Okej.
Gdzie one są uciekły?
Szukaj, szukaj. Ale to jest super. O ja cię ciulam, panie mistrzu.
<laughs>
Jak to jest pięknie. Jest, mam.
Jest, jest, idzie, idzie, idzie. O, uciek, ucieka, ucieka.
A ja mam małego. I on, nie wiem, tak jakby...
O, okej. On, one tam są, czekaj, on tu jest, on, o, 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 no chodź do mnie. Nie uciekasz. No. Gdzie jest, gdzie uciekasz?
Muszę...
Okej, idą, idzie, idzie do mnie mały.
Będziemy musieli iść spać chyba, bo jest noc, ty. One nie, zno... nie zjedzą z nocy?
Nie, no.
Kurde, się cieszę jak małe dziecko, nie?
Przyjdzie do mnie ten mały? A to na takie wysypce, takie malutkie, to no, fajne to takie no, wyszło. Dostaliśmy ten, ten. Hmm. Okej, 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 okej. No i uciekł. No chodź tu. Okej, idzie powoli. Idzie. Aaaa! Złapię cię kiedyś. Ile tych ocelotów?